Drugie pytanie zadaje w tym momencie pan Witold Kowalczyk.
W materiałach wyborczych głosi pan, że przyspieszy budowę krytej pływalni. Umowa na jej realizację została podpisana 4 listopada z terminem realizacji sierpień 2012 rok. Proszę o przedstawienie, w jaki sposób zamierza pan tego dokonać, tak zwanego przyspieszenia.
Dziękuję bardzo. Ja chciałbym zapytać o to, czy ma pan na ręku pozwolenie na budowę na tą pływalnię krytą? Myślę, że nie, ponieważ to jest budowane systemem zaprojektuj i wybuduj. My, proszę Państwa, mamy bardzo złe doświadczenia, jeśli chodzi o ten system budowania infrastruktury miejskiej. Tak budowana była oczyszczalnia ścieków w Radzyniu i w związku z tym potem były tylko kłopoty z rozliczeniem z tym wykonawcą, a był nim Mostostal. A propos właśnie Mostostalu. Panie burmistrzu, czy pan wyegzekwował od firmy Mostostal kary umowne, które ta firma była zobowiązana zapłacić za nieterminowe wykonanie tej inwestycji? To jest bardzo charakterystyczne, ponieważ to jest też odpowiedź na to, jakimi metodami posługujemy się przy zamawianiu kolejnej inwestycji. Dziękuję.
Panie pośle, ale pan nie odpowiedział mi na pytanie. Proszę powiedzieć, jak pan przyspieszy podpisaną umowę z wykonawcą pływalni krytej.
Tak. Aha. Pan Jerzy Rębek nie wykazuje chęci wykorzystania swojego ad vocem.
Pytania? Dziękuję,
Proszę o spokój.
że pan nie potrafi na to odpowiedzieć. Współczuję tylko panu.
Ale nie ma za co, naprawdę.
A kary wyegzekwowałem 1 350 000, w dalszym się ciągną w sądzie sprawę o następne 1 350 000.
Dobrze,
A no właśnie, to są te problemy, które ciągle pojawiają się w związku z tamtą budową.
pora na pytanie. Prosimy o ciszę. Bardzo proszę.
Panie pośle, ale to nie moja budowa była rozpoczęta. O czym pan mówi? Ani pierwszej oczyszczalni nie budowałem, a drugą skończyłem.
Trzymajmy się regulaminu. Bardzo proszę o trzymanie się regulaminu naszej debaty. W tym momencie zapraszam do zadania drugiego pytania pana Jerzego Rębka.
W jednym z numerów pisma Radzyń 2 powiedział pan, że wie pan, jak spłacić ten ogromny dług Radzynia, prawda, miasta Radzyń, nie ograniczając nowych inwestycji. Jaki to sposób? Bardzo proszę, aby pan nas poinformował o szczegółach. A chciałbym również zapytać i wyrazić taką swoją wątpliwość, czy aby to nie będzie kosztem inwestycji, które, przepraszam, majątku, który ewentualnie będzie wyprzedany na rzecz zapłaty tych należności.
Już? Panie pośle, czyżby pan chciał jeszcze kupić coś od miasta? Proszę państwa, zadłużenie miasta, które w tej chwili istnieje, jest to skutek, wielokrotnie pisałem, jest to skutek tego, że to są własny wkład do funduszy unijnych. Czy to ulice, czy to drogi, czy to Orlik, boisko Orlik, czy to pływalnia, czy to wysypisko, zakład zagospodarowania odpadów komunalnych. I stąd są te pieniądze, stąd są te tak zwane zadłużenie. Zadłużenie jest rozłożone na 4 lata i swobodnie go spłacę, panie pośle, bo chcę panu przypomnieć, że jak obejmowałem urząd w 2002, było 5 milionów zadłużenia. 5 milionów zadłużenia i musiałem go spłacić i go spłaciłem.
Proszę o spokój.
Proszę państwa, mało tego. A jeszcze jedna rzecz. Ja się nie boję żadnych kredytów, bo kredyty to jest najlepsze. Przeciętny ekonomista mówi, dobry kredyt to jest sukces. A to świadczy o tym, panie pośle, że pan trochę wie o ekonomii, bo wziął pan kredyt rodzinny, dla rodziny, duży i pan się nie boi. A mnie pan wytyka, że ja się boję. Nie boję się, bo to są dobre kredyty. To nie są te kredyty, które wzięte zostały na oczyszczalnię, które utopiono w błocie i rozebrano za 5 milionów.
Ja skorzystam z ad vocem.
Pierwszy ad vocem pana Jerzego Rębka.
Panie burmistrzu, ja bardzo proszę, żeby pan precyzyjnie wysłuchiwał moich pytań. Bardzo o to proszę. Natomiast pan mówi nieprawdę. Ktoś powiedział, że pan kłamie. Tak, ponieważ zadłużenie w roku 2002 wynosiło 1 532 000, nie 5 milionów. Pan mówi nieprawdę. Przecież tu są dokumenty. Mam tutaj te dokumenty, które mogę każdemu pokazać.
Dziękuję obydwu panom. Rozpoczynamy drugi blok tematyczny. Gospodarka miejska, rozwój Radzynia Podlaskiego. Pytanie pierwsze zadaje pan Witold Kowalczyk.
Panie pośle, proszę rozwinąć hasło z pańskiego programu wyborczego. Utworzenie terenów pod budownictwo mieszkaniowe wielorodzinne.
No jest to sprawa niezwykle istotna, proszę państwa, żeby te tereny były. Oczywiście wiem, że w planach zagospodarowania przestrzennego miasta są tereny przeznaczone pod takie budownictwo, natomiast uważam, że trzeba czynić starania o to, aby były to też i nowe tereny, jeszcze oprócz tych, które Rada Miasta i poprzednich kadencji wskazywała, ponieważ bez tych uzbrojonych terenów pod budownictwo mieszkaniowe nie jesteśmy w stanie się rozwijać. Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób czegokolwiek zaproponować. No, nie mamy alternatywy. Musimy rzeczywiście iść na budownictwo Na budownictwo oczywiście wielorodzinne i myślę, że należałoby przy tym również wskazywać to, że warto jest korzystać z potencjału właśnie mieszkańców Radzynia, którzy są, myślę, bardzo kreatywnymi ludźmi, bardzo przedsiębiorczymi, którzy mogą i chcą działać w tym mieście. Myślę, że nowe tereny to nie jest nic złego. Ja mogę wskazywać nowe lokalizacje, o których myślę i ja, i przedstawiciele wielu środowisk.
Czy korzysta pan z ad vocem?
Plan przestrzenny zagospodarowania miasta, Śródmieście ogólny wyznacza i obejmuje duże tereny pod budownictwo wielorodzinne. Problem jest gdzie indziej. Ludzie nie mają pieniędzy, żeby można budować tego typu mieszkania, bo trzeba mieć przynajmniej 700-800 zł co miesiąc wolnych pieniędzy, żeby przeznaczyć na ratę pod kupno mieszkania.
Informuję, że wykorzystał pan swoje drugie ad vocem. Pytanie zadaje teraz pan Jerzy Rębek.
Podczas poprzedniej debaty powiedział pan, że wszelkie procedury dotyczące budowy zakładu zagospodarowania odpadów są już w zasadzie zamknięte i w tej chwili przystępujemy do budowy. Natomiast ja dowiedziałem się, że Główny Inspektor Nadzoru Budowlanego 30 września 2010 roku cofnął decyzję pozwalającą realizować tą inwestycję. Panie burmistrzu, pan mówi nieprawdę. Jak to jest w rzeczywistości? Proszę powiedzieć.
Tak.
Panie pośle, pan najlepiej wie, bo pan przy tym majstrował, ponieważ panu zależało na tym, żeby nie udała się ta inwestycja miastu i powiatowi. I pani ta kochana Marysia najpierw miała opiekuna pana senatora, później miała opiekuna pana posła. I proszę pana,
Bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę o ochronę, o wyprowadzenie.
Ja proszę również o spokój. Ja bardzo proszę. Nie takie słowa. Bardzo proszę.
Prosimy o wyprowadzenie niestosownie zachowującej się osoby.
panie pośle, nie została cofnięta żadna decyzja. Główny Inspektor Nadzoru Budowlanego przekazał do ponownego rozpatrzenia pani wojewodzie I to wcale nie świadczy, że została cofnięta jakakolwiek decyzja do ponownego rozpatrzenia przed Urząd Wojewody. Ja panu gwarantuję, że w tej sytuacji, ponieważ pozwolenie na budowę jest aktualne, ponieważ odbyły się już dwa przetargi na Zakład Zagospodarowania Odpadów, odbędzie się na koniec jeszcze listopada lub połowa grudnia przetarg na wykonawcę generalnego. Także proszę się nie cieszyć, nie będziemy mieli problemów z wysypiskiem.
Szanowni Państwo, to jest decyzja, kopia decyzji, która została wydana przez Głównego Inspektora Nadzoru Budowlanego. To nie jest kłamstwo. Panie burmistrzu, to pan, to jest riposta. Panie burmistrzu, to pan kłamie. Ja nie przeszkadzam Radzyniowi w rozwoju, natomiast jest takie powiedzenie: złej baletnicy to przeszkadza rąbek u spódnicy. Nie mylić z rębkiem. I chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Proszę Państwa, to jest nieudolność. To jest nieudolność tych ludzi, którzy chcieli zabrać się za poważne prace związane z przygotowaniem dokumentacji.
Bardzo dziękuję.
To jest nieudolność. Po prostu nie jesteście w stanie przygotować poprawnie dokumentacji.
Już dziękujemy. Informuję, że wykorzystał pan swoje drugie ad vocem.